Każdy z nas miał do czynienia z klasycznymi bajkami, które weszły do kanonu tych najbardziej znanych, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Nikogo nie zdziwi fakt znajomości takich klasyków jak baśnie braci Grimm czy Andersena, czy choćby Alicja w Krainie Czarów, która to była przyczynkiem do powstania omawianej w tej recenzji gry. Nie jest to jednak klasyczne podejście do tematu. Dla tych, którzy nie są zaznajomieni z grami, z pewnością rewolucyjnym spojrzeniem na prozę Lewisa Carrolla był film wydany w 2010 roku w reżyserii Tima Burtona, który przedstawił świat tytułowej Alicji w mrocznej, sięgającej dark fantasy formie. Jednak branża growa upatruje mrocznego podejścia do tematu nieco gdzie indziej, sięgając pamięcią aż do 2000 roku, kiedy to na komputery osobiste swoją premierę miała Alice, stworzona przez nieistniejące już studio Rogue Entertainment, zaś zaprojektowana przez wspomnianego w tytule American McGee. Niestety, jako że część pierwsza nie jest dostępna w żadnym sklepie z cyfrową dystrybucją, my skupimy się na części drugiej. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Alice Madness Returns. Alice Madness Returns, wydana w 2011 roku, to bezpośrednia kontynuacja zdarzeń z części pierwszej, dziejąca się 10 lat po przedstawionej tam fabule. Możemy jednak czuć się spokojni, gdyż nawet bez znajomości poprzednika fabuła dotyka tego samego problemu. Alicja bowiem to dziewczyna cierpiąca na schizofrenię katatoniczną spowodowaną niesamowitą traumą śmierci rodziców. Niestety, mimo iż widziała, jak odeszli rodzice, nie potrafi przypomnieć sobie, jak do tego doszło i kto za ich śmierć jest odpowiedzialny. Szuka więc pomocy, udając się do szarego i brudnego Londynu w celu poddania się hipnozie u jednego z cenionych psychiatrów, by odnaleźć sobie te utracone odpowiedzi na nurtujące ją pytania. Los jednak spowodował coś zupełnie nieoczekiwanego i trans, w który Alicja została wprowadzona, przywrócił ją do krainy czarów. Nie jest to jednak taka kraina, jaką główna bohaterka pamiętała do tej pory. Mimo iż początkowo wszystko wydaje się być baśniowe i przepełnione kolorem. Zupełnie inne od tego, co czekało na nią w realnym świecie. Tyle w kwestii fabuły, tą zdecydowanie radzę poznać samemu. Jak nie trudno się domyślić, z normalnej historii o Alicji z Krainy Czarów nie ma tu mowy i ciężko się z tego nie cieszyć po tym, co zaserwowali twórcy. Cała gra to bowiem gra akcji, zawierająca w sobie pokłady pomysłowości z przepastnymi lokacjami, z całym mnóstwem sekretów. W samej rozgrywce znajdziemy bowiem elementy platformowe, gdyż skakanie po wszelakich półkach i wchodzenie na wyższe kondygnacje wymaga nie lada zręczności. Nie unikniemy tu też walki z obrzydliwymi przeciwnikami, które spokojnie mogłyby występować w horrorach klasy B i nawet jeśli nie przerazić, to zdecydowanie poczulibyśmy do nich odrazę. Z początku Alicja otrzymuje zakrwawiony nóż, jednak by nie było zbyt monotonnie, wraz z kolejnymi etapami otrzymamy pieprzniczkę, która to pełni rolę karabinu. Konia szachowego będącego odpowiednikiem ciężkiego oręża, a także śmiercionośny imbryk z niecodzienną zawartością w postaci żrącego kwasu.
To jednak nie wszystko, bowiem nie samym skakaniem i walką człowiek żyje. Logiczne zagadki w postaci rozwiązywania puzli, atrakcje sterowania głową starej lalki, czy też odblokowywanie zapadek na czas to tylko kilka przykładów kreatywności. Głównej bohaterce w zwiedzaniu wielkich plansz pomaga też niecodzienna umiejętność – zmniejszanie. Będąc bowiem mikroskopijną wersją, możemy dotrzeć do zakamarków, w których to pochowane są wspomnienia prowadzące do rozwiązania układanki i przybliżające nam nieco bardziej fabularną otoczkę. Myślicie, że to koniec? No to totalnie nie. Zmniejszanie jest pomocne nie tylko w przypadku małych zakamarków, ale także niewidocznych platform, które widoczne są tylko w momencie, kiedy dziewczyna jest mikroskopijna. To świetne wyzwanie, bowiem kiedy jest mała, nie potrafi skakać, tak więc musimy lawirować wielkościami, by dostać się na platformy, które nie zawsze widzimy. Czy bywa to trudne? Zdecydowanie tak. Czy satysfakcjonujące? No nie da się ukryć. Lokacje, nad którymi tak się rozwodzę, to osobny byt. Składnik, któremu powinno się oddać hołd dla McGee. Przeszedłem już z żoną bardzo wiele gier, a tak przemyślanych lokacji będącymi otwartą księgą z odrębnym stylem nie widziałem już dawno. Minęło już 11 lat i w tej grze to widać, ale ciężko mi sobie wyobrazić, że pomysłowość i taka spójność się zestarzeje, a na pewno nie będzie się starzyć wprost proporcjonalnie co reszta składowych gry. Niestety, skoro jesteśmy już przy tym temacie, 11-letni port PC nie uniknął wad. Mimo tego, że gra borykała się z powrotami i znikaniem ze sklepów cyfrowych, tak wersja ogrywana za pośrednictwem EA Play posiada wciąż te same wady co 11 lat temu. 30-35 fps na ustawieniach wysokich, średnich czy niskich i czuć tu pewne ograniczenia względem konsol. Wymuszony V-Sync powoduje przy tym problemy i mimo zejścia do ustawień średnich, gdzieniegdzie spotykamy się z problemem chrupania animacji. Można co prawda powalczyć z rejestrem i pobrać jakiś mod, ale to nie jest rozwiązanie, gdyż według wielu opinii powoduje to problemy z etapami, w których czas pełni główną rolę. Druga najważniejsza wada tego dzieła to kamera. Ta jest zbyt blisko pleców bohaterki, atakujący nas przeciwnicy często są poza obszarem tego, co widzimy, a wbudowane lokowanie kamery na konkretnym przeciwniku wcale niczemu nie pomaga, bowiem zajmując się jednym, nijak nie możemy się bronić przed innymi. I o ile początki serii Assassin's Creed to dość kuriozalne czekanie na łomot przez przeciwników, tak tutaj chętnie bym to zaimplementował. Raz, że nie powodowałoby to chaosu, a dwa, że nasze porażki byłyby spowodowane głównie naszymi umiejętnościami, a nie niedopracowaniem technicznym twórców. Wiem, że te przygody z kamerą i widokiem mogą być dla kogoś dodatkowym utrudnieniem, jednak dla nas był to raczej irytujący manewr, nieco zniechęcający do dalszej gry po długich sesjach. A w głowie rodziło nam się tylko jedno pytanie. Gdzie jest remaster? Dobiegają nas informacje dziwnych zachowań firm. Rockstar wypuszcza 5 razy tą samą grę na innych platformach, Sony ładuje w nas remasterami gier, które wyglądają wciąż świetnie, a Alice mimo dawnych planów na ekranizację w postaci serialu, świetnego odbioru przez graczy, jest jakoś zapomnianą marką.
To gra, która wciąż świetnie prezentuje się swoim światem, ciągle jest dla niej miejsce w branży. Oczywiście może wzbudzić kontrowersje w niecodziennym podejściu do przedstawienia choroby psychicznej, ale to forma artyzmu, koncepcji tak skrojonego na miarę świata. Wystarczyłoby odświeżenie, ogarnięcie niesfornej kamery, zmiana silnika. Co ciekawe, od 2017 roku American McGee pracuje z fanami nad trzecią częścią, zbierając na nią fundusze w sieci, prezentując co jakiś czas składowe projektu. Pozostaje nam więc czekać, powracając wspomnieniami i ogrywając to, co mamy już teraz. Mówił dla Was Gramodrana, cześć.